Także witajcie w kolejnym odcinku pod tytułem Typowa Niedziela w Pokemon Go. Dzisiaj mamy ze sobą Adriana, bo Adrian już się nauczył, jak być zajebistym lekarzem w przyszłości, także w końcu go wyciągnęliśmy na dwór na rajdy.
Dokładnie.
My wchodzimy w lobby. W lobby już mamy tylko trzydzieści parę sekund. Zaczynamy od Absola, może wpadnie Shiny. Ostatnio też próbowaliśmy zapać Absola Shiny, tylko Krzysiek zapał Absola Shiny.
Dzisiaj ja złapię.
Yy, jeszcze tylko... <laughs> Dzisiaj Adrian zapie tak, ja jak zwykle będę w dupie. Jeszcze tylko szybko zmieniamy na Machampy. Aga, Machampy ustaw.
A, już.
A w ogóle wyszłaś do lobby? Tak, Aga wyszła do lobby.
Tak.
Dzisiaj sobie jeździmy w trójeczkę.
Tak może być.
Szukamy czwóreczek.
Jeszcze, jeszcze jedna czterdziestka, no.
No.
Aga.
Co?
Kiedy wbijesz?
Szkoda, że Aga nie jest w środku pomiędzy czterdziestkami, nie?
No przykro mi, no.
Jakże co? Potem w, w tym odcinku będzie dla was niespodzianka, ale to zobaczycie potem. Także my wchodzimy super efektywnie Machampami w Pokemona Absol. Pamiętajcie, wszystkie Dark Pokemony dostają bęcki od Fighting Pokemonów. Także szybko to zrobimy. I będziemy szukać kolejnych czwóreczek, jakieś tyrki.
Ty, ścięło mi się.
No ale jesteś normalnie, tak?
Na go.
Na go.
Zamknąć?
Nie no, poczekaj, może się odmuli.
Odmuliło się.
No to dobrze, jak się odmuliło. Eee. W ogóle schodzi? Schodzi, ładnie. Ładnie schodzi. Ja dalej nie mam Shiny Wailmera. Adrian też nie ma Shiny Wailmera. Aga też nie ma Shiny Wailmera.
Może to się zmieni.
Ja może znam ile osób w Gdańsku co mają Shiny Wailmera.
Felix ma.
No siedem albo osiem, no. siedem albo osiem to jest max.
Kryspin ma?
Felix ma, pozdrawiam Felixa.
Felix, pozdro, nie? Serio ma Shiny Wailmera?
No, wczoraj złapał, no.
Jaki farciarz. Ale u siebie zapał czy w Gdańsku był?
Nie, w Gdańsku, bo był na rajdach ze mną.
Co za dziwka. <laughs> No, także co, jesteśmy w połowie. Kolejny Machamp wpada. Aga bije Agronem.
No bo mi nie zdążyłam.
Nie zdążyłaś wybrać, dobrze, niech ci będzie.
Jednego tylko miałam Machampa.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Musicie mi to wybaczyć.
Wybaczymy ci. Szybciej. A w ogóle co mamy nowego? W... Aha, jeżeli chodzi o takie pseudo fake info, za calcy I V jak dostaniesz bana, to spotkaj się ze mną i mi to pokaż, bo inaczej nie uwierzę, jest to niemożliwe. Niemożliwe. Za calcy I V nie jest możliwe to, aby dostać bana. Jest to całkowicie spreparowany fake news.
A ładnie idzie.
No ładnie, ładnie idzie. Ja w ogóle czekam na ten, na tą w końcu aktualizację najnowszą.
No dobrze.
Bo dzisiaj można było kliknąć, że pogoda się nie zgadza, bo wyjechaliśmy z domu, słońce świeci, żadnej chmurki, a w boksach deszcz pada.
A, tak, widziałem.
osiemdziesiąt dziewięć.
Dobra, ty, ja się ja nawet nie patrzyłem, jak mnie interesuje tylko wersja shiny.
Zwykłe.
Zwykły.
<laughs> To zażenowanie.
Koniec odcinka.
I takie, takie sobie tego, takie sobie I V. Jezu, chciałem dać pineappa, dałem na naba.
Mam osiemdziesiąt osiem końcówkę. tysiąc trzysta coś jest setka, nie?
A ja... tysiąc trzysta coś, no.
No, chyba tak.
A ja rzuciłem od niechcenia ekscelenta.
A mi się zbugowało.
Siedzi. A w ogóle tak, że nagrywam ekran? Nagrywam ekran, to bardzo dobrze, że nagrywam ekran. Także my tu kończymy i będziemy szukać kolejnych fajnych Pokemonów.
Także transfer.
I kolejnym rajdem jest bardzo ekscytujący rajd z Granbullem, taka różowa kulka. Na niego są super efektywne ataki stalowe, ale mi się nie chciało szukać całym ze stalowymi atakami, bo chyba nie mam nic, bo to było wcześniej w grze i jest całkowicie nieprzydatne. Więc po prostu wchodzę w niego Pokemonem z dużym depsem, czyli Machamp, totalny zabójca. Teraz zaraz usłyszymy Pendolino, uwaga, czekaj, Pendolino?
Pendolino. Nie.
Nie, zwykła jakaś tam S K M K. O, już jest lepiej, już jest przyjemniej. Także to jest fajna sprawa. Wchodzimy Machampami, nie wiem, który mi teraz Machamp zszedł, czy pierwszy, czy drugi. No, tak jak mówiłem, z dużym depsem, dlatego to na przykład Adrian bije Kyogre, bo też ma mega wielkiego depsa ten Pokemon. I mimo że nie bijemy super efektywnie, to on schodzi bardzo szybko, zresztą to widać. Co ty zrobiłaś? Dobra, Aga coś tam świruje. Aga nie bije, bo mnie się nie chciało.
Nie potrzebuję tego boksa.
No. Znaczy no ogólnie nikt nie potrzebuje tego poksa, ale stwierdziłem, że sobie go zrobię, bo nic i tak nie ma w okolicy. Ogólnie jest mega ciepło, słońce grzeje, jestem cały na czarno, więc mnie też przygrzewa i to bardzo dobrze. Ale trzeba było wyjść z auta klimatyzowanego, no bo Aga mówiła, że w aucie jest yy, złe tło.
Powiedzcie w komentarzach, czy wam się podoba w aucie rajdy.
Tak.
Powiedzcie, że nie.
A na trzecim razie na tym odcinku już będziecie wiedzieli, jaka jest niespodzianka w tym odcinku. You win <laughs> dwadzieścia cztery super potiony. Nie wiem, jaka jest setka, więc nie wiem, co łapię, ale na pewno to nie jest setka, ja już to widzę po C P, tysiąc trzysta trzydzieści. Nie ma takich okrągłych, ładnych C P na setki, nie ma, nie ma, zawsze z jakimiś pierdolnikami.
Ty, ale w oko Saurona jest.
No jest.
Ale widać na tym.
Pierwsza kulka i siedzi, sprawdzimy zaraz, co to jest.
Gówno, błąd siedemdziesiąt sześć.
Tak, gówno, bo ma siedemdziesiąt sześć, ja mam caught my attention. Także ekran, cyk.
Wyłączony i szukamy już teraz jakichś bardziej emocjonujących rajdów. I drugi emocjonujący rajd, czyli Executor. I żebyście mi nie uciekli przed, sprzed komórek, sprzed komputerów, sprzed telewizorów, to pora na ogłoszenie, co jest niespodzianką w dzisiejszym odcinku. Gdzieś tutaj to mam.
A nie, poczekaj, później, nie teraz, później.
Nie, ale to nie będzie cała niespodzianka, będzie podzielona na dwie części.
A.
Także pierwszą niespodzianką, za komentarz, który najbardziej mi się spodoba, jest Gyarados Holo z base setu. Oczywiście w koszulce i w toploaderze. Nie jest w jakimś super stanie, ja bym go dawał siedem na dziesięć maksymalnie, myślę. Bo jakbym chciał to kupić w lepszym stanie, to bym zbankrutował. A co będzie kolejną częścią za komentarz, który mi się najbardziej spodoba, to zobaczycie za dwa lub trzy rajdy dopiero, żebyście właśnie to sobie ładnie obejrzeli. Ale oprócz tego, że najlepszy komentarz, znaczy najlepszy komentarz, komentarz, który mi się spodoba, który po prostu sobie wybiorę na swoje własne widzimisię, to filmik oczywiście musi mieć przynajmniej dwa i pół tysiąca wyświetleń i dwieście łapek w górę, także wiecie, trzeba się narobić.
I musicie subskrybować kanał.
Tak, i subskrypcja kanału. Coś do mnie... Jakie mam? Ja mam tysiąc sześćset dziewięć egzekutora.
Ja siedem.
A ty masz co?
Siedem.
tysiąc sześćset siedem?
Słabe są, no. Nie, nie, słabe, one mają.
To są słabe. Wojtek w ogóle coś do mnie teraz z Wrzeszcza pisał rowerowy. Zaraz zobaczymy, co on tam pisał. No kurde, nie atakuj. Ale to dopiero po tym egzekutorze. Excellent Throw Beach Party.
I jak subskrybujecie, to musicie mieć konto publiczne, żebyśmy mogli to sprawdzić, że wy dajecie łapki w górę yy, i subskrybujecie.
Dobra, Aga, to tam jak wybiorę i nie będzie, to trudno, tak? Dobra, siedzi. Co to jest? Caught my attention. <laughs> Czyli, czyli transfer. Także my teraz zobaczymy się albo na pani Latias, albo na czymś pomiędzy, bo panią Latias robimy z, no za godzinę dopiero, także może coś pomiędzy jeszcze wpadnie. Ja wyłączam nagrywanie ekranu. I teraz zrobimy sobie panią Latias. Może w końcu wpadnie coś dobrego. Ech, standardowo Tyranitary. Wychodzimy z poksów, bo mamy fajne info na GoHubie, bo pan John Hanke nam coś potwierdził. I mamy takie rzeczy potwierdzone jak to, że w tym roku zobaczymy czwartą generację. Znaczy, czy w tym roku nie wiadomo, bo nie podali dokładnie kiedy, ale że pracują nad czwartą generacją, nad systemem P V czy P V P, czyli Player versus Player. Nie, no i weszliśmy do lobby. Yy, pracują też nad tym, aby zwiększyć yy, trenerom levele, czyli nie będzie już level trenera czterdziesty najwyższym, tylko będzie coś wyżej. Też nie wiadomo kiedy i nie wiadomo o ile leveli. Yy, pracują nad tym, żeby Pokestopy dodawać poprzez aplikację Pokemon Go, a nie tylko czerpać yy, lokalizację portali z Ingressa. To już zresztą było w kodzie A P K. Yy, pracują podobno nad GoFestem dwa.
Yy, tatarata. Tu mamy fociaczka, jak widzimy. Czy coś się... Tu mamy film z samolotu, to już w ogóle orgazm. Reversal też już dał newsa na Twitterze, że się jara newsem. No i to było na tyle. Także
A drugą część niespodzianki dawałeś już?
czekamy, co będzie więcej. Właśnie, Aga, podaj mi drugą część niespodzianki. Jest u mnie w tym, w drzwiach. I zaraz będzie druga część niespodzianki na dzisiejszy odcinek.
Porównaj kilometry przechodzone przez Agę i kochani to
Nie, nie będę żadnych kilometrów porównywał. Także druga niespodzianka za ile tam mówiłem? dwa i pół tysiąca wyświetleń? dwa i pół tysiąca wyświetleń i dwieście łapek w górę i komentarz, który mi się najbardziej spodoba. To jest kolejny Google Play pięćdziesiąt złotych razem z tą kartą Holo Gyaradosa z base setu, który sobie wybiorę komentarz najciekawszy, najbardziej mi się spodoba, a my zaczynamy rajda. A do kiedy komentarze i wyświetlenia to już będzie podane w opisie owego odcinka. My teraz robimy panią Latias, potem zrobimy sobie jakąś czwórkę i na tej czwórce odcinek już zakończymy, żeby go nie przedłużać. Jeszcze w planach mam dzisiaj nagranie drugiego odcinka, ale to już zobaczycie kiedy indziej. Taka fajna pogadanka będzie. A my sobie tutaj lightowo wile. W osiem osób zrobimy sobie panią Latias. Super efektywnie, tyranitarami. Jesteśmy ogólnie Gdańsk Oliwa przy hali Oliwia. Taki śmieszny trójkąt, można powiedzieć. Trochę nam, trochę nam to zajmie. Adrian, co wybrałeś? Jakie Pokemony? Tyranitary, czyli najlepszy wybór. W ogóle jaki ona ma atak?
Outrage.
Outrage. No, no to bardzo dobrze Tyranitary, bo Dragonite by popadały jak psy. Tyranitar trochę dłużej trzyma. Ma dobrego depsa. Także jesteśmy w połowie, prawie w połowie jesteśmy. Gocza połączona. Połączona. Nie wchodźcie, nie wychodźcie mi z tego auta, bo cały czas mi to lata góra-dół. No jak mówiłem, dalej nie mam Shiny Wailmera. Tamten przy rowerze ma Shiny Wailmera. Dzisiaj złapał. To to jest dziewiąty Shiny Wailmer, o którym wiem.
Ja też.
Kurwa.
Dobra.
To dziesiąty Shiny Wailmer, o którym wiem.
Wieloryby to są fake newsy.
No. A kiedy złapałaś?
A to mama w Oliwskim chyba.
A, czyli ona nie ma, mama. No to o tym wiedziałem. Czyli dalej dziewięć Shiny Wailmerów, o których wiem. Także bardzo mało tych Shiny Wailmerów wpada.
Ja mam nadzieję, że w końcu złapię tego, znaczy tego, tą panią Latias coś wyżej niż dziewięć jeden, bo mam cztery albo pięć dziewięć jedynek, nic lepszego nie widziałem na oczy nawet.
Wczoraj była setka.
Kto miał?
Yy, pan Truskawci.
Złapał?
To Mat Mateusz złapał.
Mateusz.
Ło, specjalista.
Co?
Mateusz złapał pani, panu Truskawci panią Latias sto procent.
O.
Także jeszcze chwila, jeszcze moment i zobaczymy, jaki piękny transfer nam wyskoczy.
Jak bądź bardziej pozytywnie nastawiony.
Nie, bo zwiększę sobie oczekiwania i będę bardziej rozczarowany.
Candy się przydadzą, nie?
No, cukierki.
Ty, ja już w tych rare candy nie mam w co pakować. Ja nie, no, mam tragedię z tym. Ja już pakuję...
Karpia.
Ja ostatnio pakuję, wiesz, na przykład, a dobra, dzisiaj dwadzieścia w Raidona i dwadzieścia w Golema, potem w coś jeszcze i nie mam w co.
Dobra, koniec. Leje.
W Mewtwo co jeszcze jakiś czas coś pakuję, bo może w końcu złapię kolejne jakieś dobre Mewtwo, to drugie spire-upuję. O, dziewięć rare candy. trzynaście kulek.
Yy, jeden dziewięć dwa sześć.
O.
No, a ja mam totalne gówno znowu, czyli tysiąc dziewięćset trzy. Dziękuję.
dziewięćset dziesięć.
No właśnie, no i tak to jest.
Adrian, co masz?
Transfer.
Kłamie, nie chce mnie denerwować pewnie. Dobra, złapmy to chociaż.
Dobra, pierwsza próba setka.
Ta! Tym bardziej już ci nie uwierzę teraz, nie? Ech, druga kulka bez żadnego... W ogóle nie mogę rzucić dobrze.
Siedzi na pierwszym kółku.
Siedzi za pierwszą kulką. No i tak to jest właśnie.
Nice.
Za wysoko nie było ekscelenta. Kolejny. Też zobaczę na Nice. Na Najsie. Też nie chcę. Dobra, to teraz Greata trzeba trafić. Bez czekania tego Greata, bo nie chcę się czekać. Za wysoko na Greata. Nie chcę już mi tych Latias się robić. Totalnie mi się tego nie chce. Ja już czekam na Latiosa, bo ma zajebisty atak, ma zajebisty moveset smoczy. I tam muszę złapać coś dobrego. Muszę.
Siedzi bez niczego.
Ale co, bez maliny, bez niczego?
No. Ale transfer.
Nie dorzuciłem. <laughs> Dobra, też. Ja nie mogę trafić w kółko, jak tak jak należy. Kurde, no.
No i ten dziewięćset dziesięć to dziewięćdziesiąt trzy procent.
Tak.
A ile ataku?
Yy,
czternaście czy piętnaście?
ataku trzynaście.
O Boż.
A, za wcześnie rzuciłem.
Weź tą pszczołę!
Jaką pszczołę?
On ma na ramieniu.
Tylko nie zabijaj.
Poleciała. Dobra, daję jeszcze do Hera.
Dobra.
Dobra.
Bo pszczół jest bardzo fajnym owadem, bardzo potrzebnym.
Natalię bierzemy?
Nie. Nie ma miejsca. Ej, no co jest? Ostatnia kulka mi została. Znaczy, no jakby nie patrzeć, to na totalny... Na totalną odwałkę w to rzucam.
A Latias kiedy wchodzi?
ósmego maja chyba.
Tak.
Czyli tak jak mamy Raid Exile.
Także uciekł, także jedziemy na czwóreczkę, z jeszcze momencik.
Dobra, to na razie.
Cześć, cześć. Ekran wyłączony, a my jedziemy sobie na czwóreczkę. I mamy ostatniego rajda w tym odcinku. Tyranitar pewnie wpadnie sto procent. Na pewno, tak, sześć machampów. Także ile osób to robimy? dziesięć? Zejdzie szybko, ładnie i przyjemnie. Ile tu jest osób? dziewięć tylko? dziesięć? dziesięć, dobrze policzyłem. Na szybkiego. Aga, weszłaś do rajdu?
No?
To dobrze. Ładnie i przyjemnie. Bardzo potrzebny Pokemon w grze. Na wszystko jest prawie dobry. I do gymu, i do bicia gymu, i do bicia legendy, i ma fajne movesety, i ma fajnego depsa. I w ogóle jest taki fajny. I może go wprowadzą w wersji shiny jako larwy na kolejny Community Day. Bo się z dziesiątki.
No na pewno.
O, już zbity, kurde, no to... Mówiłem, łatwo, szybko i przyjemnie. Totalny szajs, dwa tysiące czterdzieści cztery.
Ja jeszcze nie wiem.
I tylko dwa rare candy jeszcze dostałem.
pięćdziesiąt osiem mam.
To też do dupy. Spróbujemy na pinapie.
Mam dziewięć kulek tylko?
No ja też mam tylko dziewięć, bo
Tomek.
nie zdążyliśmy zrobić damage'a.
Czemu żółty dżym?
Nie wiem, kurde.
dwa tysiące siedemdziesiąt trzy.
Przemal...
sześćdziesiąt sześć.
O, to już spoczko. Ile?
No nie ja przemalowałem jakby co.
Ja mam dwa tysiące sześćdziesiąt sześć.
Tutaj żółci przychodzą, żeby się domówić, bo wiem, że długo kopają.
Pierwsza kulka na pineapie, nawet bez nice'a, dziękuję bardzo. dziesięć malin plus jeszcze jedna za transfer. Znaczy malin, candy. Ekran wyłączamy. Także to jest na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o wyświetleniach, subskrypcjach, dzwoneczku, łapkach w górę.
Za pierwszy.
Bo za dwa i pół tysiąca czy dwa tysiące? dwa i pół.
Adrian, dwa i pół, nie?
dwa i pół tysiąca. dwa i pół tysiąca wyświetleń, dwieście łapek w górę i wtedy wybiorę najlepszy komentarz. Wtedy jest karta Holo Gyaradosa i doładowanie Google'a pięćdziesiąt złotych. I cześć. I tak.